Witam. Teraz trochę teorii, właściwie informacji o układach programowalnych. Nie będę tu mówił o jakichś PLA, galach, które aktualnie nie są produkowane. Tam gale jeszcze można kupić, ale programatory są koszmarnie drogie, chyba że robimy samemu, a to znowu z tą dokumentacją różnie bywa. Więc sobie dajmy spokój. Natomiast CPLD FPGA. Ten temat poruszyłem z pewną osobą i dostałem taką odpowiedź: po co komu FPGA? Więc w odpowiedzi mu dałem, bo to jest zagorzały fanatyk STM32, czy na STM32 wygenerujesz obraz po HDMI? Czy zmierzysz długość impulsu z rozdzielczością większą niż 8,3 nanosekundy, czy tam 2 nanosekundy, 2 nanosekundy. Czyli często to jest sygnał 120 MHz. Do 120 MHz można mierzyć STM-ami, nielicznymi, ale można. I to odpowiada impulsowi 8,3 nanosekundy. Natomiast nie znalazłem jak na razie STM-a, który by pozwalał na wyższe częstotliwości, a za tym idzie krótsze impulsy. W wypadku CPLD, FPGA, CPLD, nawet jeśli tu gdzieś się, tworząc projekt, gdzieś się wybiera układ i tam widać, że są CPLD 5 nanosekund, czyli już widać, że mamy ponad dwa razy więcej niż w STM-ach. Także częstotliwości rzędu 250 MHz są jak najbardziej osiągalne. No ja teraz tu nie pamiętam po prostu, gdzie to się wybiera. O, pewnie tu, o, proszę, 4 nanosekundy. Tak, po kreseczce tu macie czas opóźnienia w nanosekundach. Więc mamy 4, 5, 7 nanosekund. No jak widzicie, te czasy są dosyć krótkie.
No to jest dość stara rodzina, jak pamiętam. Takie obudowy miały, zdaje się, 20-nóżkowe czy 28-nóżkowe. Miałem to kiedyś w ręce. Rodzina 7 to tu będzie, to są 5-woltowe. No ale też mamy 6-nanosekundowe. No ta rodzina już chyba nie jest produkowana. To chyba też jakiś staroć. No, a tu 1 nanosekunda. Czyli mamy coś koło 1 gigaherca, tak? No więc jak widzicie, taki CPLD może się przydać nawet tam, gdzie mamy STM32, bo gdybyśmy chcieli mierzyć krótkie czasy, bo z częstotliwością sobie poradzimy preskalerami, ale mierząc długość impulsu, to już niestety preskaler nic nam nie da. A kolejna rzecz, ale tu już nie CPLD, lecz FPGA. No i oczywiście nie ten pakiet, tylko już Quartus. Możemy sobie zaimplementować mikrokontroler w FPG. Dostępne są 32-bitowe rdzenie, bezpłatne. Dostępne są 51, zarówno płatne, jak i bezpłatne. No wiadomo, bezpłatne mają jakieś tam wady. Są też AVR-y, z tego co widziałem, to bezpłatne, ale w tych bezpłatnych trzeba uważać, bo tam niektóre rzeczy nie działają. Pamiętam, że w 51 tam było wyszczególnione, jakie rozkazy nie działają. Dlatego ostrożnie do tego podchodźcie. Poza tym implementowanie 8-bitowca w FPG, no jakieś, no, po co się cofać? No ja nie widzę sensu. Z Z-80 też widziałem w opisie sprzętu, więc też jest do zaimplementowania. Chyba tylko wersja była płatna. Ale no ja nie widzę sensu pchania się w starocie. Bierzemy 32-bitowce i naprzód. Co fajne, działa debugger.
No, czyli taka no, podstawa, jakiej się teraz, no, bez tego się raczej do procka nie podchodzi. Inna ogromna zaleta. Mamy mikrokontrolery, które mają określone zasoby, ileś timerów, ileś tam UARTów i tak dalej. I często wybieramy jakiś duży mikrokontroler, bo potrzebujemy na przykład 20 UARTów, chociaż z takim się STM-em nie spotkałem, tam 12 chyba najwięcej, a my potrzebujemy na przykład 15. No i co teraz? Albo dajemy drugiego STM-ka i między sobą tam jakoś gadamy, no i komplikujemy sobie życie. Albo jeśli można, implementujemy programowo te UARTy, ale jeśli nie można, no to można dać zewnętrzny UART, o którym tam ostatnio, znaczy na pewno tu gdzieś wspominałem, był film dodatkowe porty UART do Arduino i ostatnim numerze Zrozumieć Elektronikę też taki artykuł był, ale to kosztuje, no zapłacić 8 zł za UART, no to nie jest powiedzmy zbyt optymalne, zwłaszcza jak będziemy ich więcej potrzebować. Ale to samo dotyczy i kwadratów, czy tam timerów, czy czego tam byśmy się nie uczepili. Na przykład STM32 rzadko mają dwa timery 32-bitowe. Nawet są takie, co nie mają ani jednego. Zwykle mają jeden 32-bitowy, rzadko dwa. A z trzema to nie wiem, czy się spotkałem. Trzeba by zobaczyć w tej szukajce STM-owej, czy coś takiego występuje. A w wypadku, no i tak, dostaniemy te nasze tam wymarzoną liczbę UARTów i w nagrodę, no nie powiemy, że bezpłatnie, bo procek będzie swoje kosztował, dostaniemy więcej jakichś tam i kwadratów, i timerów, a powiedzmy, że ich nie potrzebujemy. Dajmy na to, potrzebuję 100 timerów i pracujących w jakichś nietypowych trybach, na przykład mierzenie czasu impulsu, wypełnienia PWM, tak ogólnie, generalnie niewielka część timerów STM-a może robić. Jak będziemy potrzebowali ich więcej, no to już jesteśmy, jak to się mówi, w czarnej dół. A implementując procek w FPC, od razu jesteśmy też pytani, od razu też określamy, ile jakich potrzebujemy peryferii, timerów, UARTów i co tu jest fajnego. Na przykład taki UART, nieważne, UART i kwadrat, wiadomo, że trzeba go skonfigurować, tak?
Timer, co by to nie było. Zwykle konfigurujemy to raz przy starcie programu i tego nie ruszamy. Owszem, zdarzają się sytuacje, że ten UART w czasie pracy programu zmienia parametry, na przykład szybkość transmisji. Zdarza się, ale raczej rzadko. I w wypadku, gdy implementujemy to w układzie programowalnym w FPC, możemy go od razu skonfigurować. Ma to dwie zalety. Po pierwsze, w programie nie mamy ani jednej linijki konfigurującej nasz UART, czy tam nasz kwadrat, każdy tam peryferii, czy timer. On już jest gotowy do pracy zaraz po uruchomieniu systemu. Jest skonfigurowany tak, jak chcemy. Drugie, taki UART czy inna peryferia zajmują mniej zasobów mikrokontrolera. Także no jest to niewątpliwie duża, duża zaleta. Możemy zbudować sobie nietypowe peryferia, na przykład sterownik do diodek WS2812, czy coś innego, nie, czy na przykład OneWire'a. To się w sumie implementuje, korzystając z innych peryferii, jak UART, ale w wypadku OneWire'a UART albo machamy pinem, ale UART jest lepszy. No tu natomiast UART, SPI, kwadrat, jest wiele opcji. No ważne, że możemy tu też dodać swojej jakiejś logiki, którą potrzebujemy, nietypowej. No, budowanie nietypowych peryferii naprawdę duże możliwości daje nam to. No ale tą cechą, tą ciekawą jest, że przykładowo UARTA potrzebujemy konfigurować tylko prędkość transmisji. Szybkość, prędkość, to zależy o czym się mówi. I w UARcie to jest chyba szybkość transmisji. Od baud rate'a szybkość. Ale format ramki na przykład pozostaje stały.
To tak wtedy go implementujemy. To się robi normalnie z menu, wybiera, wyklikuje, że nie potrzebujemy modyfikować formatu ramki, tylko szybkość transmisji. Jedyne, co musi procek zrobić po starcie, ustawić tą szybkość transmisji. Oczywiście jakąś domyślną możemy zrobić, która po starcie będzie aktywna. Czyli może nie robić nic, a dopiero później zmieniać tą szybkość komunikacji. I to no zaleta, no, program jest po prostu prostszy, znaczy zajmuje mniej zasobów i jednocześnie program na procek jest prostszy, bo nie musi ustawiać wszystkiego, tylko tą jedną rzecz. Także to jest dość ciekawa cecha. Korzystamy z przerwań, aktywujemy blok przerwań. Nie korzystamy, nie aktywujemy. Podobnie DMA, więc mamy naprawdę dużą elastyczność. No i możemy tych UART-ów zaimplementować sporo. W FPGA naprawdę sporo można zaimplementować. Potrzebujemy 30 UART-ów, 100 timerów i 20 i kwadrat C. Proszę bardzo. Chcesz, a masz. Kontroler jakiś tam wyświetlaczy graficznych i tak dalej. No naprawdę daje to ogromną elastyczność. Jeden układ, takie wszystko w jednym. No niestety ceny układów programowalnych tak no nie zachęcają. Zwłaszcza teraz, że jeszcze się to wszystko nie wyprostowało po tych zawirowaniach. Ale wiadomo, że ceny będą spadać. Także myślę, że to jest jakaś przyszłość i warto się nauczyć języka opisu sprzętu, aby umożliwić sobie jakieś tam no, dalszy rozwój zawodowy. A młodzi, no to już jakby chyba z konieczności. No nie jestem Nostradamusem, ale mam takie odczucie, że to jest raczej przyszłość. Teraz te układy szyte na miarę, te ASIC, no są coraz popularniejsze, bo to się robi generalnie coraz tańsze. No a taka FPGA, no to no właśnie, zanim zrobimy jakiegoś ASIC-a, robimy wszystko na FPGA, działa, sprawdzone, no i zamawiamy wtedy już układ, którego nie trzeba programować, bo nawet można tu pamięć zrobić po prostu pamięć ROM.
Także nie wiem, jak wy uważacie, piszcie w komentarzach, czy te układy to jest przyszłość, czy nie. Nie są one takie nowe, bo już w latach 80. pierwsze takie tam informacje były, kiedy jeszcze można było pomarzyć. Mieliśmy zamknięte granice, do czego PiS dążył, mu się na szczęście nie udało, więc tylko się oglądało w jakichś tam zachodnich katalogach. No teraz mamy podobną sytuację, że układy są na papierze, a nie zawsze można kupić. W Kamami widziałem, że można kupić FPG i CPLD, ale ceny niestety dosyć wysokie jeszcze, ale spadły czterokrotnie w okresie ostatnich paru miesięcy, więc może osiągną za jakiś czas już tą cenę sprzed tych zawirowań. Mam taką nadzieję. Jeśli film się podobał, to oczywiście łapka w górę, subskrypcja. Do usłyszenia.